Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony Masato, witam w kolejnym odcinku na temat kanji. Dzisiaj przedstawię Państwu serce. Odnośnie serca, jak sami widzicie, rysujemy je w ten sposób i teraz jakby <laughs> dlaczego serce? Dlatego, że mm, serce kojarzy nam się z jakiegoś rodzaju pozytywnymi emocjami, z czymś naprawdę przyjemnym. I w związku z tym jest to po prostu ludek, który jest zadowolony. I przez to, że jest zadowolony, tak w ten sposób powstaje serce. Zachęcam też do swoich własnych pomysłów, dlaczego owy kształt przypomina serce. Sam jest na tyle wyjątkowy, że nie ma właściwie innego takiego. Jeśli chodzi o kanji, nie ma szans, byście to pomylili w piśmie innym niż ten drukowany, bo to drukowane to jest jakaś tragedia po prostu. Wygląda to mniej więcej coś takiego. I przez to zdarza się, że możemy to pomylić właśnie z zupełnie innym znakiem, który pokaże, jak teoretycznie mógłby być rysowany, gdyby ten, a jest to coś takiego, że tutaj jest jakby takie przekreślenie. I łudząco przypomina to serce, jednakże nie jest to serce. Jest to znak, który sobie jeszcze kiedyś omówimy, ale generalnie rysuje się go w zupełnie inny sposób. Jak sami widzicie, zaczynam tutaj, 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 tutaj i tutaj. Więc nie jest to kompletnie serce, jest to zupełnie inny symbol. Z tego też powodu ma inne czytania, inne znaczenia i w ogóle inne rzeczy. Jeśli chodzi zaś o samo serce, które wygląda w taki oto majestatyczny sposób, ewentualnie w taki, jeżeli mamy do czynienia z czcionką komputerową, może ono przybierać następujące jakby warianty. I teraz jeśli chodzi o te warianty serca, no to poza tą czcionką komputerową wyróżniamy sobie y, trzy warianty owego serca. I teraz pierwszy wariant będzie to serce y, najprostsze, czyli po prostu serce, które będzie znajdować się pod jakimś y, kanji, pod jakimś symbolem. Czyli na górze będzie jakiś symbol, a na dole będzie serce. Przykładów mnóstwo. Drugim przykładem, też bardzo popularnym, jest moment, w którym nasze serce będzie znajdować się z boku. Jeśli serce będzie znajdować się z boku, dokładnie po lewej stronie, będziemy rysować coś takiego. Dlaczego to wygląda w sposób następujący? Przejdziemy, zrozumiecie, kiedy przejdziemy do trzeciego wariantu, najrzadszego. Ale to, co jest dla nas istotne, to to, że jeżeli serce rysujemy po lewej stronie w takiej oto uproszczonej formie, tak tutaj rysujemy po prawej stronie resztę.
Czyli po lewej stronie serce wygląda w ten sposób, aby zaoszczędzić miejsca. I teraz dlaczego to wygląda w ten sposób, wyjaśnimy sobie przy pomocy tego serca. To jest starsza wersja dolnego serca, która jakby służyła do tego, żeby... Mm, jak sami widzicie, ten kształt również jest zachowany. Dodatkowo jeszcze jest poprawna kolejność zachowana, jeśli chodzi o zapis. I teraz y, chodzi o to, że znajduje się to najczęściej w poniższym y, schemacie, mianowicie y, znajduje się to w takim schemacie, że po prostu tutaj coś jest na górze, a niżej znajduje się po prostu serce. I teraz, jak sami widzicie, y, biorąc sobie część stąd, tak, jakiegoś rodzaju część stąd element, mm, powstaje nam jakby coś takiego, nie? W sensie, że taki oto kształt przypominający mały. I teraz, bo nie rysujemy tej jednej kreski dodatkowo, bo nie ma takiej potrzeby, bo już wiemy, że to jest z tego. I jak odróżnić to od małego? A mianowicie, no jak wiecie, mały ma ten haczyk, czyli nie możemy narysować czegoś takiego, bo wtedy Japończycy będą myśleć, że to chodzi o mały, a nam nie chodzi o małego, tylko o serce, dlatego ta linia jest prosta. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że jakby zauważy, kiedy zauważycie, rysujemy najpierw te dwie kreski i następnie tę kreskę po środku. Czyli dodatkowo sposób zapisu także różni się od tego, co widzimy w małym. I w ten sposób tworzymy jakby lewy radykał na serce, lewa, lewa część serca. Serce jest o tyle trudnym symbolem, że jak sami wcześniej widzieliście, faktycznie, faktycznie ciężko jest dokładnie wyjaśnić, dlaczego owy kształt wygląda tak, a nie wygląda. Ale mogę powiedzieć, że jeżeli już nauczycie się tego pisać, to będziecie bardzo lubić pisać serce, bo zapis dość szybki, a bardzo przyjemny. Teraz jeśli chodzi o serce, no to standardowo mamy słowa, które zawierają w sobie serce. Tutaj napisałem część tych słów, jest ich masa. Jest ich absolutna masa, jeśli chodzi o te słowa. Tu zaś wygląd, tutaj akurat zaś napisałem słowa, które zawierają w sobie ten dolny radykał na serce. Jak sami widzicie, jak to wygląda, to po prostu na dole jest serce, a na górze jakiegoś rodzaju połączenia bądź pojedyncze kanji. A jeśli chodzi o serce po lewej stronie, no to tu widzicie przykłady właśnie tego serca po lewej stronie. Wiadomo, przykładów znacznie więcej, ale czasami zdarza się, że jak sami widzicie, serce może być dwa razy i nie jest to żaden problem. Podobnie może być z ogniem, tak, kiedy przypominamy sobie yy, ogień pod, jak i obok, to też możemy mieć taką sytuację z ogniem. Więc serce może wystąpić dwa razy i nie jest to żaden problem. Teraz jeśli chodzi o serce właśnie pod, no to tak wygląda serce, które znajduje się pod czymś. Tak się prezentuje.
A jeśli chodzi o mm, najważniejszą rzecz, którą możemy sobie zapamiętać, to to, że jak sami widzicie, to to nie jest to. To nie jest serce, to jest serce. To nie ma czytań takich jak, to nie ma czytań takich jak serce i to nie ma czytań takich jak to. E, dziękuję. To wszystko odnośnie serca. E, miejcie serce, docencie moją pracę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do następnych materiałów. Ja byłem Masato. Matane.